Bo jest tam możliwość odłączenia się do pociągu. siedemdziesiąt kilometrów. My zjeżdżamy.
Galeria. Galeria się.
No.
Ty, co ciekawe?
Kupujemy nowy komputer.
Ja dostałem potem ten,
Przesiadamy się na samochód.
Nie, lepiej w ogóle nie ten. Ja to nie jestem taki, kurczę. To wie pan, jedno, drugie piwko, to czujesz, że masz zero przecinek osiem, a ma dwa i pół. Później zdziwiony, że wpadł pod
Czym przyjechałeś?
Nie chodzi o może jak mam interesy, no to to
Chciałby nam opowiedzieć, co robi dla nas, dla rowerzystów, nie dla masy, dla rowerzystów. Co robi
Tej infrastruktury więcej. Ścieżki zwane śmieszkami rowerowymi faktycznie na te, na to określenie zapracowały, tak? Ta infrastruktura to najczęściej był chodnik dzielony na pół farbą, bądź w ogóle nawet oznakowania poziomego nie było, ograniczało się do postawienia paru, paru znaków i trzeba było z tego korzystać, trzeba było się tym cieszyć, z mocnym naciskiem na to, że trzeba. Z dialogiem też było słabo. W poszukiwaniu dobrych rozwiązań w zachowaniach komunikacyjnych. W dwa tysiące dwunastym roku, na koniec dwa tysiące dwunastego roku ja też zostałem pełnomocnikiem rowerowym, od razu powiem.
I już po, już po masie. Trochę jestem zawiedziony, bo myślałem, że pojeździmy trochę, a wjechaliśmy na stadion Syrenki. I pełnomocnik do spraw rowerów zaczął przemówienie. Także dzisiaj dużo jeżdżenia nie było niestety. A szkoda, bo między innymi po to się przyjeżdża na masę, żeby trochę pojeździć ulicami. Jestem, jestem już w domu, no i okazało się, bo nie doczekałem do końca tych przemów wszystkich, że to była ostatnia masa w takiej formie, że jeszcze tylko wrzesień będzie ostatni e, piątek miesiąca, a potem już jakieś tylko okazjonalne masy. No trochę, trochę, trochę smutno, pamiętam pierwszy raz na masie byłem w dwa tysiące siódmym roku, w kwietniu. To zawsze była taka fajna możliwość przejechania się ulicami Warszawy w towarzystwie y, tysiąca, dwóch tysięcy rowerzystów, y, poczucia takiej wspólnoty. No tego, tego, tego będzie mi brakować, że zawsze wiedziałem, że mogę w piątek ostatni miesiąca pojechać i, i właśnie przejechać się po mieście. No ale też prawdę mówiąc nie, nie jeździłem co miesiąc. Byłem, byłem na masie raz na parę miesięcy. Mnie to starczało, no także z mojego punktu widzenia no i tak jestem raz na jakiś czas. Też w porównaniu do tego, jak wyglądała infrastruktura rowerowa w Warszawie w porównaniu z W tym, z tym, jak wygląda teraz, no to teraz jest o wiele lepiej, no jest o wiele więcej ścieżek, jest, jest wiele udogodnień, jest, jest asfalt przede wszystkim na wielu ścieżkach. Co ważne, te ścieżki tworzą, zaczynają tworzyć już taką bardziej spójną całość. No, dużo, dużo można mówić, jak się, jak się to wszystko zmieniło. Jeździ się o wiele lepiej, aczkolwiek nie jest super, bo choćby przejechać przez centrum to jest, jest bardzo ciężko. No ale może, może to też ulegnie zmianie. No także chciałem z mojego miejsca, no żeby tak nie narzekać, mówić, że tylko było smutno, no bo było smutno, no, że masa się kończy w takiej formie. Także chciałem podziękować wszystkim, e, którzy byli zaangażowani w organizację masy, e, wszyscy, wszyscy, którzy zabezpieczali, którzy poświęcali swój czas na to, żebyśmy mogli przejechać się po mieście, ulicami, bez strachu, że jakiś samochód nas przejedzie. Dzięki panowie, dziękuję też wszystkim paniom. No i mam nadzieję, że do zobaczenia na jakiejś D R C. Dzięki.